Górnicze derby na jastrzębsko-tyskim froncie ponownie przyniosły sporą dawkę emocji. To już swoista tradycja, że nawet w słabszych pod względem sportowym meczach na tej linii nie brakuje dramatycznych zwrotów akcji i tak bardzo lubianych przez kibiców hokeja sytuacji rodem z ringu. Pierwsze minuty niedzielnych zawodów upłynęły pod znakiem przewagi gospodarzy, którzy jednak nie potrafili w żaden sposób pokonać dobrze dysponowanego Stefana Żigardi. Bramkarz Tychów bronił skutecznie nawet kaskiem. Lider przetrwał napór jastrzębian i po kwadransie powinien objąć prowadzenie, ale Przemysław Odrobny wygrał pojedynek z Maksimem Kartoszkinem. Wyrok został odroczony zaledwie o 2 minuty, a katem gospodarzy, zresztą nie bez ich winy, okazał się były zawodnik JKH GKS Patryk Kogut. Druga odsłona stała pod znakiem niemocy strzeleckiej z obu stron. Najpierw po świetnym wyłożeniu krążka przez Leszka Laszkiewicza idealnej okazji nie wykorzystał Kamil Górny. A niedługo potem, po fatalnym błędzie naszego zespołu, gumę znów przejął Kogut, marnując jednak sytuację sam na sam z Odrobnym. W końcówce tercji JKH GKS mógł pokusić się o wyrównanie, ale uwijający się jak w ukropie Żigardy pozostawał niepokonany. Najwięcej emocji przyniosła trzecia część spotkania. Niczym u mistrza Hitchcocka najpierw było trzęsienie ziemi, a potem napięcie rosło. W 44. minucie wysiłki gospodarzy przyniosły wreszcie efekt w postaci gola Macieja Urbanowicza, przy którym nieco pomógł bezbłędny dotychczas Żigardy. Strata bramki zmobilizowała Tyszan do natarcia, ale mocne strzały z dystansu padały łupem popularnego Wiedźmina. Co więcej, następny atak JKH GKS przyniósł kolejną zmianę wyniku na korzyść gospodarzy, za sprawą przytomnej postawy Mateusza Rąbkowskiego. Porwani dopingiem z trybun jastrzębianie powinni byli dobić rywala, ale ani Leszek Laszkiewicz, ani Mateusz Danieluk nie zdołali po raz trzeci pokonać golkipera gości. To zemściło się w najgorszym możliwym momencie, kiedy Tyszanie grali już bez bramkarza i postawili wszystko na jedną kartę. Na 4 sekundy przed syreną tyle pięknym, co rozpaczliwym strzałem z dystansu popisał się Bartłomiej Pociecha, czym skutecznie uciszył Jastor, odbierając gospodarzom komplet punktów. Paradoksalnie dogrywka przyniosła znacznie mniej emocji. Oba zespoły grały zachowawczo, a decydujący gol padł w momencie, gdy Leśna szykowała się już na rzuty karne. Po zagraniu Mateusza Bryka tor lotu krążka zmienił Danieluk i tym samym wydarł liderowi zwycięstwo. JKH GKS po raz drugi w sezonie wygrał u siebie z Tychami i przynajmniej w jakimś stopniu odkupił winy za klęskę w Krakowie.
W pierwszej tercji kontrolowaliśmy na pewno przebieg gry na lodowisku. Jastrzębie Zagrało dzisiaj troszeczkę bardziej defensywnie, niż byliśmy do tego przyzwyczajeni. Zazwyczaj oni są tutaj bardzo agresywni i są taką stroną dominującą na początku meczu. Tym razem Jastrzębie troszeczkę tą swoją taktykę zmieniło. Zdobyliśmy gola 1-0 po pierwszej tercji. Druga tercja przypominała troszeczkę walkę bokserską, tam był cios za cios. Poszliśmy na wymianę z Jastrzębiem, co nie do końca nam pasowało, ale ta tercja też całkiem niezła w naszym wykonaniu. Natomiast w trzecią tercję nie weszliśmy zbyt dobrze. Straciliśmy dwie bramki, jedna troszeczkę przypadkowa. Na szczęście, szczęście. W końcówce tego spotkania uśmiechnęło się do nas to szczęście i wyrównaliśmy na 2-2. W dogrywce znowu taka bramka, można powiedzieć, z niczego i dwa punkty zostają w Jastrzębiu, dla nas tylko jeden. Najlepszy zawodnik w naszej drużynie, Patryk Kogut.
Ja som trochu smutný z toho výsledku, lebo 4 sekundy do konca dostať gól je naozaj smola. Musím povedať, že tá strela bola dobre mierená, dobre trafená, ale chalani si dneska zaslúžili 3 body a v tej tabulke je rozdiel, či získate so súperom, s ktorým hráte v podstate o 6 bodov, či získate 2 body a súper 1. Takže z tohto pohľadu ma to veľmi mrzí, ale na druhej strane pred 8 dňami sme s týmto istým mužstvom prehrali 6-1 a dneska nastúpilo úplne iné mužstvo s iným odhodlaním a chalani, mali sme trošku rešpekt, začali sme naozaj trochu defenzívne, aby sme neurobili chybu a od druhej tretiny sme sa snažili hrať zase svoju hru s tým, aby sme dostali súpera pod tlak, aby sme si vytvorili prečíslenia, aby sme si vytvorili gólové príležitosti, ale súper dobre bránil, podržal ho brankár Žigardy a priestor pred bránou bol dobre obsadený. Dali sme 2 góly a hovorím, smola, veľká škoda toho záveru, tých 4 sekúnd, lebo chlapáky dneska válčili od naozaj do konca, nechali tam sily, nechali tam srdce, proste všetko. Z tohto pohľadu mi je to trochu ľúto, ale a napriek tomu gratulácia tým chalanom, lebo naozaj dneska odvedli dobrú prácu. Najlepší závodník Leszek Laškevič.